Pozdro! Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj przedstawię Wam mój klip na A C M C kropka P L. Widzowie, na czym polega klip o nazwie Hejtel S M P? Jest to połączenie Megatrop plus Love S M P plus Box P V P.
Tak, to nagrywa Kubalonka, widzowie. Zostawcie oczywiście łapkę w górę, wbijajcie dzisiaj o osiemnastej na A C M C kropka P L. No i kupujcie rangę fan Quafku, ponieważ pokażmy, że jesteśmy lepsi od Kubalonki. Naprawdę, on będzie pewnie wkurzony, musicie wbić. Zobaczymy, jak to będzie, napiszcie, co myślicie o tym trybie. Ja na pewno zrobię live'a dzisiaj, serio. I zadzwonię do Kubalonki. Chcę zobaczyć, jak on się czuje, co, co on powie na ten temat. Nie wiem, oglądajcie dalej, widzowie.
Jak widzimy, tutaj mamy piękny obrazek, Kubalonka to król. Widzowie, jeśli bym zapomniał, start jutro o poniedziałek, czyli o godzinie osiemnastej. Niech każdy wbije, będę na serwerze, będę rozdawał wszystkie moje e, itemki w tej grze, widzowie. Quafku będzie wtedy robił live'a, więc zapraszam, widzowie. I współpraca A C M C kropka P L i A C M C kropka aternos kropka me. Widzowie, te dwa serwery ze sobą teraz współpracują, widzowie. Teraz jest event, widzowie. Event. Na dziś bazę na Quafku. Kto zbuduje super dziś bazę, ten wygrywa ode mnie pięćdziesiąt złotych. Czas do piątku siedemnastego, czyli macie zrobić bazę, która disuje Quafku. Mamy tutaj palki, kowadła, strefę P V P. I teraz taką fajną wiadomość. Kto kupi lankę fan Quafku, dostanie gamemode jeden ode mnie, Kubalonki na live Quafku na trzy minuty, widzowie. To się opłaca, bo możecie na przykład sobie bedrock wsiąść, widzowie. Ja tu jestem adminem, ale teraz nie mam lanki, bo ten, nie wiem, co się stało, mają problemy. Król Kubalonka, czyli no to mój skin, no Kubalonka to jest król i Debin Quafku, no to się akurat zgadza, widzowie. Kolejna wiadomość. Wtorek, dziewiętnasta, event. Będziesz mógł wygrać gamemode jeden. Rozumiecie to? Gamemode jeden, widzowie. Na kanale Quafku. Subskrybuj dzwoneczkiem. Subskrybujcie na Quafka, żeby was nic nie ominęło. Z dzwoneczkiem, widzowie. I to chyba byłoby na tyle, widzowie. Tu jeszcze będą dodane villagery, o tutaj chyba, lub tam, widzowie. Więc to jeszcze nie jest całość wam. To dopiero początek, widzowie. Lubi wrażenie, widzowie. Tu mamy w ogóle jeszcze te palki takie ziemo. Dobra, to by był już koniec live. Widzowie, żegnam się i wielkie, przeogromne pa!